Rozdział V, w którym prosiaczek spotyka słonia. Pewnego dnia, gdy Krzyś z Puchatkiem i prosiaczkiem gawędzili sobie pospołu, Krzyś, kończąc kawałek chleba z masłem, który właśnie zajadał, powiedział z całym spokojem. Widziałem dziś słonia, prosiaczku. A co on robił? Wygrzewał się na słońcu, odpowiedział Krzyś. Ale zdaje mi się, że on mnie nie widział. I ja też widziałem słonia, rzekł prosiaczek. Tylko nie wiem, czy to był słoń. I ja też widziałem, powiedział Puchatek, medytując, jak też może wyglądać słoń. Nieczęsto spotyka się słonie, rzekł Krzyś tonem dorosłego człowieka. W każdym razie nie teraz, wtrącił prosiaczek. Nie o tej porze roku, dodał Puchatek. Po czym cała trójka zaczęła mówić o czymś innym. I tak rozmawiali, aż prosiaczek z Puchatkiem poszli sobie do domu. Z początku, gdy maszerowali ścieżką biegnącą brzegiem stumilowego lasu, niewiele mówili do siebie. Ale gdy doszli do strumyka i pomogli sobie wzajemnie przejść po spadzistych kamieniach i znowu dreptali przez wrzosowisko, zaczęli przyjacielską pogawędkę o tym i o owym. Jeśli wiesz, o co mi chodzi, Puchatku, zaczął prosiaczek, a Puchatek na to. O to samo, co i mnie, prosiaczku. Ale z drugiej strony, Puchatku, musimy pamiętać o tym, powiedział prosiaczek. Słuszna racja, prosiaczku, nie pomyślałem o tym. I gdy doszli do sześciu sosen, Puchatek rozejrzał się dokoła, czy nikt nie słucha, i rzekł uroczystym tonem. Prosiaczku, coś sobie postanowiłem. Co postanowiłeś, Puchatku? Postanowiłem złapać słonia. To mówiąc, kiwnął stanowczo parę razy łebkiem i czekał, aż prosiaczek zawoła: co takiego? Puchatku, ależ ty nie dasz rady, lub coś w tym rodzaju, dla dodania mu odwagi, ale prosiaczek nie odzywał się. A to dlatego, że żałował, że to nie on pierwszy wpadł na ten pomysł.
Zrobię to, powiedział Puchatek po dłuższej chwili, i musi to być bardzo pomysłowa pułapka, więc i ty będziesz musiał mi w tym dopomóc, prosiaczku. Puchatku, zawołał prosiaczek z zapałem, zobaczysz, jak ci dopomogę. I zaraz dodał, a jak się do tego weźmiemy? A Puchatek odpowiedział, o to właśnie chodzi. Jak? Po czym siedli obydwaj i zaczęli rozmyślać. Pierwszą myślą Puchatka było wykopać strasznie głęboki dół. I wtedy słoń, idąc tamtędy, wpadnie do tego dołu i wtedy... Dlaczego? Zapytał prosiaczek. Co dlaczego? Powiedział Puchatek. Dlaczego miałby tam wpaść? Puchatek podrapał się w nos łapką i wytłumaczył prosiaczkowi, że słoń może sobie spacerować, nucąc piosenkę i patrząc w niebo, zastanawiać się, czy nie będzie deszczu. I w ten sposób nie zobaczy strasznie głębokiego dołu aż do chwili, kiedy już wpadnie do połowy i będzie już za późno. Prosiaczek powiedział, że jest to bardzo dobry podstęp, tylko przypuśćmy, że deszcz już padał przedtem. Puchatek znów poskrobał się w nos i powiedział zafrasowany, że on o tym nie pomyślał. Ale po chwili rozpogodził się i powiedział, że gdyby deszcz już padał wcześniej, słoń mógłby patrzeć w niebo i zastanawiać się, czy się nie wypogadza i w ten sposób nie zauważy strasznie głębokiego dołu, dopiero gdy wpadnie do połowy. I wtedy będzie już za późno. Prosiaczek powiedział, że kiedy ten punkt został już wyjaśniony, ma on wrażenie, że będzie to naprawdę pomysłowa pułapka. Puchatek był bardzo dumny, gdy to usłyszał i czuł się tak, jakby słoń już był złapany. Ale była jeszcze pewna rzecz, o której należało pomyśleć. A mianowicie, gdzie się wykopie strasznie głęboki dół. Prosiaczek powiedział, że najlepsze miejsce byłoby tam, gdzie będzie stał słoń akurat przed samym wpadnięciem, tylko o krok dalej. A co się stanie, kiedy on nas zobaczy, jak będziemy kopać? Zapytał Puchatek. Przecież on będzie patrzył w niebo. Ale może się domyślić, rzekł Puchatek, jeśli spojrzy w dół. Pomyślał przez dłuższą chwilę i powiedział zasmucony. To nie takie łatwe, jak mi się zdawało. Przypuszczam, że to dlatego tak trudno złapać słonia. Tak, to chyba dlatego, powiedział prosiaczek. Po czym westchnęli obydwaj i wstali.
Gdy wydobyli z siebie kłujące igły jałowca, znów usiedli, a Puchatek przez cały czas mówił do siebie: Ach, gdybym mógł coś mądrego wymyślić. Bo zdawało mu się, że bardzo mądry rozum na pewno by coś wynalazł, żeby złapać słonia. Dajmy na to, powiedział do prosiaczka, że ty chciałbyś mnie złapać. Co byś zrobił? Tak bym zrobił. Zmajstrowałbym pułapkę i do tej pułapki wsadziłbym garnek miodu, a ty zwąchałbyś go i wlazłbyś do środka i... Wlazłbym do środka, przerwał mu Puchatek podniecony, ale bardzo ostrożnie. I najpierw wylizałbym brzegi dookoła, udając, że tam nic więcej nie ma. Uważasz? Potem bym sobie poszedł i pomyślał o tym troszkę i znów bym wrócił i zacząłbym wylizywać ze środka, a potem... To już mniejsza o to. Słowem, już byś tam był, a ja bym cię złapał. Teraz najważniejsza rzecz, o której trzeba będzie pomyśleć, to to, co lubią słonie. Zdaje się, że żołędzie, prawda? Nazbieramy ich dużo, dużo. Puchatku, mówię do ciebie, zbudź się! Puchatek, który akurat zapadł w rozkoszny sen, zbudził się nagle i powiedział, że miód jest o wiele lepszą przynętą niż żołędzie. Prosiaczek był innego zdania i już właśnie mieli posprzeczać się o to, gdy prosiaczek uprzytomnił sobie, że jeśli dadzą do pułapki żołędzie, to on, prosiaczek, będzie musiał się o nie wystarać. A jeśli miód, wtedy Puchatek będzie musiał dać miodu ze swoich zapasów. Wobec tego powiedział: No dobrze, więc niech będzie miód. A Puchatek, który akurat to samo pomyślał, co prosiaczek, powiedział: Świetnie, więc niech będą żołędzie. Więc miód, rzekł do siebie prosiaczek z głębokim namysłem i z miną, jakby to było już zupełnie postanowione. Ja będę kopał dół, a ty pójdziesz po miód. Doskonale, zgodził się Puchatek i poszedł.